Siemanko, witajcie wszyscy serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek, co jest w środku. Mamy tutaj taką śniadanióweczkę pokemonową. Zobaczymy sobie, co kryje się w niej w środku. Ja jestem bardzo ciekawy. No i oczywiście tam z tyłu Evolving Skies. Może jak będzie nam mało, to szarpniemy tam sobie jakiegoś paczka. Ale zobaczmy najpierw, co się kryje w tej wielkiej puszce, w której można zabrać lunch na piknik. A to jakaś tekturka, to nam niepotrzebne. No i zobaczmy, ja jestem bardzo ciekawy. Tego jeszcze nie otwierałem. O, zróbmy sobie tak. I cyk. O, są promki. To zaskoczenie dla mnie. Shinx i Tepig. I co śmieszniejsze, to nie są promki. Tylko karty chyba ze Sword and Shield. Ale pewnie nie występują, no nie wiem nawet, może występują w normalnym secie. Będę musiał sprawdzić. Ale okej, są promki. Gdzieś tam je na razie połóżmy. Mamy żetony. Ten nie wiem, z czym jest, nie widzę. Dajcie znać w komentarzu. To Urshifu pewnie. On fajnie się świeci, co? Tak się mieni, ekstra. Dobra, i zobaczmy, jakie boosterki. Battle Styles. Battle Styles. Sun and Moon. Base setowy. Czuć różnicę, bez kitu. W sensie te starsze karty są grubsze według mnie. Vivid Voltage. Ty, ile to jest boosterów? W ogóle szok. Sword and Shield. Kod ze skrzynki do losowania na Discorda, więc yy, w opisie filmu macie link do Discorda, załóżcie sobie i wbijajcie. No dobra, zobaczmy dalej. Co tu jest? O, naklejki. Takie kozaki. Naklejeczki. Co tu? Tyranitarki i Empoleony. Dobra, tutaj mała podpowiedź chyba, co jest na żetonach. Chyba już będziemy wiedzieć. Ta. Jak nic. Urshifu. Dobra. Co to jest? Dajcie mi to. Notatnik. Notatnik z Urshifu. Fajna sprawa. Nie wiedziałem, że tu jest tyle rzeczy. A to? Albumik.
Takiego nie mam w swojej kolekcji. W ogóle nie korzystam z takich małych. O, ciekawe. Takie pojedyncze koszulki na karty. Mały album. Można zabrać sobie kolekcję ze sobą, gdzie się chce. No i pucha. Można sobie coś w niej przechować też. Fajna sprawa. Dobra. To przechodzimy do najciekawszej części. Wiemy już, co jest w środku. I pięć boosterów. Zacznijmy od Battle Styles, bo jakoś najmniej chyba ten dodatek do mnie przemawia. Kod biały do losowania. Czyli możemy się spodziewać tutaj jakiegoś dropu. Miejmy nadzieję, że dobrego. Tower of Darkness, Gurdurr, Durant, Galarian Slowpoke, Corphish, Salandit, Rolycoly, Espurr, Spearow, no, o, no, jakiś V MAX, jak nic. Zobaczmy sobie, ognisty trzysta dziesięć, Victini V MAX. No to powiem Wam, że ja już jestem zadowolony. Wpada jakaś karta, całkiem ładna. Coś na niej jest chyba, ale to później. Chyba jest ok. Akcentering. No powiem Wam, że całkiem nieźle. Otwieramy kolejny Battle Stylesik. No tego dodatku dawno nie otwierałem. Zielony kod i on leci dla Was. Muszę tylko od razu go przedrę, żebym go potem nie dał na losowanie na Discorda. Koniecznie też suba zostawcie. Przez ponad czterysta widzów. I już chyba tam naprawdę niewiele nam brakuje, żeby przebić tych, co oglądają bez subskrypcji, więc dołączcie do naszej drużyny i subik niech leci tam. A my się bierzemy za kolejnego paczka. I tutaj Boltund zwykły, miecze w trawie. Dobra, to Sword and Shield mamy załatwione. Znaczy Battle Styles. Co teraz tutaj? Może Sword and Shield starterowy. Jaki kodzik? Zielony. To dla Was. pięć kart. A może sześć. To zaczniemy od reversu. Reverse sowa w lesie. I Galarian Rapidash, ale to jest akurat fajna karta.
Gastly, Rookidee. Fajne karty. Vividzik. Skido. Biały kot, więc na losowanie. No, możemy tak zrobić, że dzisiaj białe będą na Discorda, a zielone dla Was. Excadrill, Nuzleaf, fajny. Opal, Skido, Shuppet, Ferroseed, Joltik, Sandile, Woobat Reverse. Złap ostrość, co to jest? Alakazam V, wow! O panie! Ale sztos. Przepiękna karta. Mega ma zrobione te linie. Świecą się na nim. Totalny sztos. Dobra. Alakazam V. I to full art chyba, nie? Chociaż na tym dodatku się nie znam, będę musiał sprawdzić, więc... O, biały kodzik kolejny. Kurczę, ta pucha, powiem wam, mocna jest. Ale ładna. Ładna energia. Karty są zupełnie inne. Switch, Sandile, Crabrawler, Drowzee, Grubin, Fearow, Pelipper. To, to może zwykłe holo będzie, tak, Kangaskhan, ale jaki piękny. No, powiem wam, ta pucha jest mocna. Jak gdzieś dorwiecie, to ja bym kupował, bo dużo fajnego staffu w niej jest. Tutaj trochę bulczku się nam uzbierało, tutaj jeszcze to. Dobra. No to wygląda naprawdę na mocną kartę. A my sobie jakieś losowe paczki tutaj z Evolvinga jeszcze machniemy, bo nie mogę się doczekać. Biały kot znowu. To dobra ręka dzisiaj. Ribombee, Zorua, Cryogonal, Petilil, Bergmite, Drowzee, Lucky Ice Pop i Ludicolo, luźny kolo. Tańcuje sobie. Damy go tam do tyłu.
Dobra, lampa poprawiona. A my losujemy kolejny. Teraz możemy to sobie wziąć tutaj na główny plan. Jaki kolor mamy? Biały. Nie wiem, co się dzieje. Ursaring, Crustle, Feebas, Hitmonchan, Slakoth, Petilil, Pikachu, Emolga i Dialga. Chyba nie mam Dialgi. Więc dla mnie spoko dropik. No tak z tej prawej lecimy. Dobra, zielony. Od razu muszę przerwać, żeby się nie pomylić potem. Dwebble, Rufflet, Roggenrola, Wobbuffet, Hoppip, Appletun i zwykła Altaria. Zielony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Palpitoad Reverse i Smeargle jako rarka. Biały. To jest szansa na coś fajnego. Ale to żaden spoiler, bo tak naprawdę nie wiadomo, co to będzie. Jest fałeczka. Wodny jakiś Suicune. Ale ta fałka jest akurat ładna. Nawet bardzo. Więc leci w koszuleczkę. A my lecimy dalej. Miał być jeden paczek, góra dwa. Zawsze się tak kończy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Moon and Sunbadge. I zwykły Pinsir. Dobra, trochę tu muszę uprzątnąć. Karty na bok. Tak jak widzicie, wyciągam cały czas tylko z prawej. Zielony. O, Skiploom i Stoutland jako nasza karta. Rerka. Dobra.
Jest biały. Więc biały na losowanie i pełne skupionko. Switching Caps, Emolga, Tentacool, Pumpkaboo, Bagon, Luvdisc, Fletchling i Slaking. To chyba pierwszy. Więc fajnie, trochę dzisiaj uzupełnimy naszą kolekcję w klaserze. Ale jakby nie patrzeć, ja liczę tu na coś mocniejszego. Bergmite, Snow Leaf, Batch i Sharpedo. Jakiś taki, wiecie, z przytupem taki akcent. Biały. Toy Catcher. Raihan, Litleo, Chinchou, Deino, Pumpkaboo, Carvanha, Psyduck i Garbodor V. Czyli śmieciarz. Garbodor to powtóreczka. Tam niektóre mam na sel na pewno już. Zielony. A to jeszcze dwie do przodu. Rerka Pinsir, Milotic Reverse i Bulk. Sortowania będzie. No, widzicie, tu karty już po prostu się nie mieszczą. A tu zielony. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na rewersie Sableye, Gigalith Rerka i karty, które na pewno już widzieliście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, tyle. Kra lodowa i Shiftry. Rerka. Coraz mniej tej prawej strony. Biały. Jest nadzieja.
Lanturn, Spirit Mask, Eevee z Rayquazą. Czy to znak? Tympole, Cutiefly, Applin, Sableye, na rewersie Rufflet. I co to jest? Leafeon V Max. Sztos. Ale raczej powtórka z tego co pamiętam. Przepiękne są te arty w tym Evolving. Lecimy dalej. Tu nie bardzo mam miejsce tylko. Biały. Hitmonchan, Fletchling, Tentacool, Pikachu, Seedot, Scrafty i Eldegoss. Scrafty chyba pierwszy. Dobra, zostały trzy paki. To już będziemy mieli prawą stronę skończoną. Plus ta pucha kozacka dzisiaj była. Pucha zrobiła odcinek. Na rewersie Petilil i zwykły Stoutland. Gdzie te paki? No to ileś tych boosterów dziś poszło, co? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Gordy na rewersie i Tropius zwykła rerka. No dawaj. Czekam cały czas na Celebration. Nie mogę się już doczekać. Ale to sobie umilamy tym, co mamy. I ostatni Last Pack Magic. I coś mamy. Espeon V Max. Wow! Leafeon, Espeon. Espeona chyba nie miałem, nie miałem, będę musiał sprawdzić. Ale to chyba pierwszy, pierwszy V Maxik. Wygląda bardzo dobrze. No dobra, został nam połowa booster boxa, więc zostawcie suba, dzwoneczek i żebyście mieli informację, kiedy będziemy go otwierać. Zobaczmy, jakie mamy na dzisiaj dropy. Espeon, Eldegoss, Leafeon, Garbodor, Slaking, Suicune, Dialga. Tutaj z Evolving. Tutaj z śniadaniuwa Alakazam i Victini V Max. Ale to sztos dropy, naprawdę. W opisie filmu macie informacje, kiedy są odcinki, jak i link do Discorda. Wbijajcie, będziemy losować te białe kody, więc jesteśmy w kontakcie i słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki, cześć.